Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag 85 odcinku nagram dla was poradnik z Brawl Stars, jak grać prawidłowo melodię, którą trafiłem tutaj w drodze Star, wraz który trafię z tym kitem już niedługo i potem będę odblokowywał sławę, odblokuj wszystkich zadymiarzy, aby zdobyć światową sławę. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam Miniszym Golden Boya, pozdrawiam Jowemushi, pozdrawiam Gabrysia Parońską, pozdrawiam Kajdena Podłoga Białego, pozdrawiam Hrabąszcza, pozdrawiam Kacpra Smronę, pozdrawiam Kacpra Sosnę, pozdrawiam Patito, pozdrawiam Ksajo, pozdrawiam Ines, pozdrawiam Hejka Blade, pozdrawiam Grzegorza Mikołaja Pętnera, pozdrawiam Elwę Tukondziziomana na kółkach, pozdrawiam Marcina Tomankiewicza, pozdrawiam Jakuba Kubalewskiego, pozdrawiam Kubę Jerzyka, pozdrawiam Jerzuka FM, pozdrawiam Kariksa, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Bodzionego, pozdrawiam Chętnika, pozdrawiam Krystiana Chętnika, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Monikę Szczepańską, pozdrawiam Gabrysia, pozdrawiam Andrzeja Kratkowskiego, pozdrawiam Gabrysia, pozdrawiam Maćka Czarneckiego, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Natanię, pozdrawiam Junię, pozdrawiam Martynkę, pozdrawiam Martynę, pozdrawiam Dadzia, pozdrawiam Dadzio, pozdrawiam Dziadzio, pozdrawiam Ksaja, pozdrawiam Ines, pozdrawiam Lanę Del Rey, pozdrawiam Cichutki UW, pozdrawiam Ciche Podłoga M, pozdrawiam Ksongoksa, pozdrawiam Tonga, pozdrawiam Memphis, to trenera Siłę, pozdrawiam Wielkowskiego, pozdrawiam Rozbijego, pozdrawiam Mateusza Kubiaka, pozdrawiam Drakona Kubiaka i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz dzisiaj będziemy grać takie coś. Zadymę, batalię, knockout, napad, Fort Klejnotów, starcie w trybie duo 5 na 5 i potem jeszcze lustro, mecz lustrzany i werble na sam koniec. Ale na razie musimy ogarnąć tutaj coś dla melodii i tyle.
No bo ruszyło się to.
Dobra, gramy przeciwko Kiełkowi, Janet i Beremu.
No, nie widzisz.
Niedobrze. I źle zaczynamy. Nawet mi nic nie mówcie, widzowie, bo to jest hit.
No bo zobacz,
Lili by się lepiej nadała do tego zadania.
Nie no, Janet. Jak mam wykonać tą misję, skoro wy mi kurde nie dajecie spokoju?
My melody minion.
No i super. Niestety Berry strzelił gola. Kurde.
Gonna rise to the top.
Berrym nawet lepiej mi się grał niż taką melodię. Zobaczcie. Najgorsza tylko ta tutaj. Nic nie mogę zrobić. Oni mnie normalnie zaczarowali.
가보자고.
Po prostu nic nie zrobię. Zobaczcie, nawet durny kiełek coś mi robi.
Shout out to
Kurde. No hit.
gonna rise to the top.
Kurde, to jest najbardziej denerwujący mecz, jaki grałem. Dobra, dobra, dobra.
Don't let it get to your head.
No zobaczcie, nic nie mogę zrobić. On może się przeze mnie przedostawać. Albo obok mnie i do mojej bramki, a ja nic nie potrafię zrobić.
손 넘네.
Chociaż i jeden został pokonany. Ale to za mało, żeby wygrać. Po prostu za mało. Jedna eliminacja nie daje zwycięstwa. Szkoda.
Don't miss the show.
Dobra. Lecimy do batalni. Ale jakiś Stardrop w końcu muszę trafić i tyle. Nie mogę tak przegrywać. O, tutaj na pewno wygramy. To już na pewno. To już jest jak w banku, że tutaj na pewno wygramy. Bo Berry przecież jest dobry, Melody jest dobra, więc my tak samo sobie poradzimy. No 3-0 na razie, dla nas. Dobrze. 6-0. No i nieźle.
10-0. W ogóle nie straciliśmy punktu, widzowie, przy tej okazji. I wygrywamy to spotkanie. Star Drop i w nim tylko bardzo rzadki monety. Teraz knockout. Lecimy do knockoutu, widzowie. Jeszcze trochę misji nam pozostało.
Ty już tam nic nie dokładaj.
No tych to na pewno pokonamy, tylko to będzie trochę denerwujący mecz, ale trzeba będzie to zrobić i ich pokonać.
The
No niedobrze, niedobrze. Dobrze, Mandy. Bardzo dobrze, Amber.
No na pewno nie wyrzuciłam, bo ja...
A może ta strona mi pomoże?
Hey, drama under the fallen star. Still shine.
No niedobrze, niedobrze, bo tutaj już coraz bardziej dochodzą do nas. Tutaj już nawet taka Mandy ma problemy.
Tego nie ma.
Kurde. Hank został pokonany. Dobrze, Mandy. I tutaj wygraliśmy, nawet bez moich eliminacji. Kurde. Ale wygraliśmy. Szkoda tylko, że nie miałem eliminacji, ale wygraliśmy. To teraz szybko z dodatkowymi, no wiecie, takimi tam misjami. O, gorąca strefa, zmienione od razu zostało. Stardrop. Jutro już się kończy ten dzień Stardropów, to znaczy tych żetonów do różnych bitew i klasyka już się kończy jutro, więc trzeba będzie trochę pozużywać ich. Co nie, widzowie?
Yo-yo, stand by.
Będzie warto.
Bo ja pamiętam, ten narożnik i kawałek.
Yeah? Don't let it get to your head. Melodians, are you ready to rock?
Może to wygramy, ale będzie ciężko, naprawdę.
Berry został pokonany.
Watch my enemies drop. That was unexpected. Don't let it get to your head.
Dobra, wstanę.
So many songs to
Wstaję. Muszę jakoś pokontrolować tych moich graczy.
unexpected.
Ale nic nie mogę zrobić, bo ponieważ przeciwnicy i tak robią swoje.
Mistake.
Może ulta trzeba odpalić.
Stars never stop sparkling.
Też odpalam ulta, ale to nic mi nie daje.
Harmony brings melody.
No nic, tutaj przegraliśmy. Szkoda tego meczu. Szybciej z tym meczem, bo to trochę mało mam czasu.
Brings melody.
Zaraz kolega przyjdzie i będę musiał go jakoś wziąć ze sobą. Dobra, dobra. Gramy przeciwko Karlowi, Stu i Laremu i Loriemu.
Brings melody.
A to na pewno wygram, to na pewno.
Remember my name. Yeah! Slumber.
Bardzo dobrze.
Shooting star! Dreams come true.
No od tego to już muszę szybko uciekać. Bo jak to mnie dopadnie, to już nie wiem, co zrobić.
뭐야?
Bardzo dobrze. O nie, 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 nie. Jak Lary odpali sobie tą taśmę montażową, to nie ma zmiłuj. Trochę się palę przez Stu, ale to nic wielkiego. Bardzo dobrze, Melody. Na razie wygrywamy.
Don't let it get to your head.
Jakoś. Jakoś wygrywamy. Lary i Lori pokonani. Karl pokonany. Teraz jeszcze tylko utrzymać to prowadzenie i będzie git.
K-drama alert! 킹받네.
No Larry'ego i Loriego pokonałem, ale reszty nie dam rady. Powinienem mieć tam jakieś parę fragów.
I don't dress to impress.
3, 4 albo 6. No może 8. Max. Max 8. O, mam 6 fragów. Czyli dobrze, że zaliczyłem ten poziom i tyle.
Mic check.
Ale odbieram także przy okazji, wiecie co, ten żeton. Teraz gram o kolejnego Star Dropa, ale oczywiście solo.
Żeby się nie układało.
Solo. Zobaczymy, jak się inni eliminują, ale ja nie będę wszystkich eliminował, tylko po kolei.
Don't miss the show.
Od najrzadszych do bardzo rzadkich i legendarnych nawet. Od najrzadszych zadymiarzy trzeba będzie począć od teraz. Dobra, ale te pudełka to mogę to trochę pocykać. Pocykam je, 13 minut filmiku już jest. No nie, nie. O nie, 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 niedobrze.
Tylko wezmę czysto.
Niech się najpierw wszyscy powyeliminują. Ja poczekam. A może będzie dobrze, jak kogoś się wyeliminuje. No, Janet nie za bardzo wyeliminuje, więc nie ma się co liczyć. O nie, ten się tutaj do mnie zbliża.
I dobrze.
O kurde. Wszyscy tutaj mogą robić co chcą.
To
Tia?
ale widać podłogi.
Dobra, ja lecę, uciekam stąd, bo widzę, nikomu nie dam rady jak na razie. Muszę zatem się gdzieś ukryć i tyle. No trochę tam coś jej zrobiłem i jakoś ją drasnąłem. Z Janet jakoś se dam radę. Jest dobrze.
That was unexpected.
Niedobrze. No muszę uciekać, bo zobaczcie. Nie mam gdzie się ukryć. Chmurze dymu nie mogę się ukryć, bo od razu zostałbym otruty.
Don't let it get to your head.
Chyba trzecia ranga. Z tego co wiem. Ta trzecia ranga. Ale trochę tam drasnąłem Janet. To najważniejsze. A czy Star Dropa wygrałem? Wygrałem Star Dropa. Powalczyłem o niego i się opłaciło. O Boże.
Bardzo ładnie wygląda.
Teraz zadyma 5 na 5. Jeszcze dwa oczywiście jeszcze dwie misje oczywiście mi zostały. Ale to już niedługo zaraz dokończę i będzie git. Będzie trzeba pokonać Berego, Lini, Hot Doga, Pamę
Brings reality.
i Chestera.
The fallen star.
O nie. No hot dog.
Brings melody.
A, dobrze.
When I rise to the top, watch my enemies drop.
Zobaczcie, jakoś zaradzę.
Mic check.
Jakoś zaradzę. Czekaj, czekaj. Czekajcie, widzowie.
The show. Die!
Dzisiaj co? No szalał, przecież my mamy remont mały, no co ty?
Melodians, are you ready to rock?
Czekaj, czekaj, ja gram tu w Brawl Stars, później mu powiedz.
Mic check. 하나, 둘,
Dobra, Chester tak to trochę się tu okiwa z piłką, ale ja mogę mu zrobić tak. Nie ma. Nie ma. Zaraz niedługo przegram. Niestety, widzowie.
Unexpected.
O, zobaczcie. Mogę się kiwać w różne strony i tyle. Zobaczcie. Niedługo będzie koniec.
Don't miss the show.
Już prawie, już prawie. I koniec. Niestety na czerwone dałem, bo po prostu nie wygrałem.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Ale pięknie.
Jeszcze mi zostały lustrzane odbicia Dynamike'a i Werble. To te zadania będą dla mnie najważniejsze, bo klasyka jutro się kończy w Brawl Stars. Jeszcze chciałem dodać, że ocena tego sezonu jest nawet niezła. 8 na 9, więc uważam, że ten sezon jest naprawdę super.
No, ale
A nowszy sezon będzie jeszcze lepszy i tyle.
ty, ale
<laughs>
Tylko tu, żeby było jedno. Nie wiem.
Ajajaj, 5-0 dla naszych przeciwników.
Nie, no tak.
No 4-7. Oj, oj, oj. Widzowie, nie ma się co żołądkować, trzeba dawać sobie jakąś radę. Nie ma się co pieknić, trzeba dać sobie jakąś radę. Trochę odstrzeliwuję ich, ale za mało.
O, tu widzisz ten.
Nie dam rady. Zobaczcie, co z nami robią.
Ty, nie
No prawie, prawie. Odskoczyłem, ale niestety nas pokonali. Lustrzane odbicie nie dla mnie. Dokończę po prostu poza filmikiem. Werble.
To jest kabel.
Nie patrzę się na nic, tylko po prostu wykonuję zadania i misje różne. Ale niektóre żetony zebrałem i tyle. No tu, jak widzicie, muszę ogarnąć temat z tymi różnymi postaciami i takimi innymi grami, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik. Ciekawe, co teraz robić można. Aj, niedobrze.
Let's do this!
Nie, ja tu zostanę jeszcze w tej grze, żeby kogoś załatwić. Chociaż jedna eliminacja.
By porobili, ale zawsze.
Nie, niedobrze. Jedna eliminacja mi została.
Let's go get him.
Ale ty mówiłaś, że
O, do Dynamajka doszedł, więc nie mam co się z Dynamajkiem liczyć, bo on to złoto, a ja to jestem przeciętniak i tyle.
bo to jest właśnie chyba szczęście.
Ojej, jeszcze raz. No to do 3 razy sztuka. Przecież zawsze mogę się poprawić.
Ale to jest ważne.
Ty mówiłaś 15 minut.
Lepiej późno niż wcale.
Nie, to
Długo czekamy na ten imidż.
tu właśnie. Sama robota, tylko to nie 15 minut, ale myślałaś?
No bo jest poziom wyżej niż Shelly.
Ja
Nie miałem szans.
chyba przy tym byłem, ja?
Boże, i znowu, i znowu, i znowu!
A nie, ty kazałaś mi to tu włożyć, ale ja chyba przy tym byłem, jak ty powiedziałaś, tu kładę ten. I ja chyba przy tym byłem.
Niestety. Teraz to naprawdę mnie wkurza. Koniec. Jeszcze raz, do 3 razy sztuka. Nie będę się denerwował, bo to tylko gra.
Ale przynajmniej,
Nie ma się co w ogóle denerwować.
a tu jakiś kielonkowe
Jeszcze trzeba popatrzeć na to z dobrej strony, że jeszcze do 3 razy sztuka, a jak nie, to trudno.
to wyglądała, no.
Tutaj już muszę za wszelką cenę pobić kogoś.
Ale jakby żeby nie było,
First takedown!
ty ktoś powie, o, listopki dopasowaliście do szafki, a ja mówię, nie, szafka była dopasowana do listonek tylko. To tylko przypadkowo. O, ale
Nie.
ty, ona tak powiedział.
Four takedowns left.
Ona,
Na filmiku zawsze taki jest, że jak chce kogoś pokonać, to nie da rady. No. Taki właśnie przykład pokazuje, że nie mogę nic zrobić.
ale ty jak mówię, a jutro to oni zaczynają.
Powinienem od razu pośpieszyć się z reakcją, a nie czekać na nie wiadomo co. Ranga wiemy, popsuła mi się, ale zawsze jeszcze mogę kogoś tam jednego ciachnąć.
Tak, ty tak.
Ja dopiero teraz o tym pomyślałem. Dopiero teraz. Dobrze. Jest. Trochę ranga mi się poprawiła.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne.
Ło, dobrze. Teraz Tara.
Nice piece of work.
O, dobrze.
Ultra Blank Express.
No nieźle, do Dynamajka dotarłem, ale szósta ranga niestety. Może być. Tutaj łapkę w górę zostawiam. 26 minut, więc sądzę, że już będziemy kończyć ten filmik powoli. To dziękuję wam bardzo, że oglądaliście mój jakże przefajny odcinek z Brawl Stars i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Cześć i pa, narka, papa. I miłego dnia wam życzę, mordy. Pa, pa.
I masz czyste sumienie.